Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony LorioN i witam was w kolejnym odcinku Ojca Chrzestnego.
Dom, we got a problem.
To jest prawdopodobnie ostatni odcinek, choć nie wiem, bo jesteśmy już w posiadłości Mangano.
I see another shithead.
Mangano? Mangano? Mangano. <clears throat> Dobrze to mówię chyba. Mamy wszystkie y, kręgi przestępcze. Jak widzicie. Wszystko jest nasze.
Fight!
O, gdzie przyjadę?
Sniper, stay covered.
Down they go.
Kulturalnie.
Good shot.
Dobra, panowie, wysiadka. Trzeba to jakoś z głową zrobić. No z głową, a ja tu walę z pistoletu z, tu, z tłumikiem. O man, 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 man.
They got me. Get
Dobra, wszystko na spokojnie. Ale ładna jest ta siedziba, taka modernistyczna, że, że tak powiem. Mamy y, bufa na amunicję z kręgów przestępczych. Jak widzicie, koło amunicji w lewym, gór, lewym dolnym rogu jest takie palące się. To zadaje dwa razy więcej obrażeń. Dlatego oni padają jak mrówki. I nie tylko ja to mam, inni też. Wiecie, jara się. Paląca amunicja, to tak się nazywa. I chyba na tyle. Tyle wam wyjaśniłem słowem wstępu. Teraz przechodzimy do siedziby, tylko którędy tu dojść? Bo tak gadam do was, gadam. Nie mam pojęcia, którędy.
Put that away.
Stamtąd ludzie wychodzą.
Nailed it! Don't let these guys escape!
Ej, ej, proszę mnie tu.
Another one bites the dust.
No, raz musiałem co najmniej umrzeć.
You're gonna be all right. They didn't get anything major, I think.
Dobra, dzięki mordziasty.
Come on, Dom, find some cover.
so much.
No okej, padł. Nie mogę tego przeskoczyć. Oh man. Muszę wrócić tędy. Chwila spokoju jest, więc mogę was poprosić, zasugerować o zostawienie łapki w górę, jak i subskrypcji.
They got us cornered. Drop it.
There.
Go.
No i jakiegoś miłego komentarzyka. O, o, o.
Another cheap fucking door.
A, fa fajnie. A zapominam o tym ku kucaniu, a jest całkiem przydatne. Gościu, ty już padasz, życia nie masz. W sumie ja też, bo ciągle gram w gry komputerowe.
Watch it. Sniper. Right? Fuck, put that away.
It's on. Stop this guy! No, I'm shot! I'm not...
O,
We got one over there!
jak przyjemnie, cały magazynek poszedł.
This way!
Dobra, podajcie, panowie. Szybciej, bo nie ma czasu. Gdzie oni wszyscy?
It wasn't personal.
A, dobra, drugi raz też trzeba zginąć. Tylko biegnie. Lekarz biegnie. Dobra, jest spoko. Ej, dużo ich strasznie. No to muszę bardziej na spokojnie robić.
Come on, snap out of it. Come on.
Careful. I see a sniper up there.
It hurt!
No.
Dom, we gotta pull.
Dobra. Shotgunikiem. Jest o, o niebo spokojniej.
Big mistake. You're history, punk.
No i proszę.
Oh, fuck! I'm bleeding!
Snajperka.
So much...
Może użyję jej.
Keep them surrounded!
O, tam są snajperzy. O! On jest kozak, naprawdę.
Trying to get yourself killed? What the hell?
Tędy wejdziemy? Chyba wejdziemy. Dawaj, otwieraj drzwi.
Fuck, another one!
Szkoda, że ja nie mam takiej jakiejś umiejętności.
You want me to take down this door? Hello from the neighbors.
Tylko moja jedyna umiejętność to jest rozkazywanie. O, w końcu do mojego pistoleciku upgrade'ik. Delta M jeden dziewięć jeden jeden. Ale tu słabo wygląda. Słabo. Taki pierdzioszek trochę.
It's locked.
Let's take him down.
Tu jeszcze Dona nie ma.
Go.
Wyważyć drzwi można kolejne.
Exit stage left.
No tu nic nie ma ciekawego.
Don't know how much more I can take! Suck on that! So what'd you forget to do? Watch it, Dominic!
Dobra, elo.
I'm getting tired of target practice.
Gun.
Jest Don.
Every... Come on, no!
A nie ma Dona.
Keep them surrounded!
Set a bomb there.
I można kulturalnie wysadzić chałupę. Tylko żebym wiedział, jak wrócić, bo to jest duże.
Okay, let me know if someone's coming.
Dość. A, czyli normalnie dwadzieścia sekund na ucieczkę. Nie ma sprawy. Już jesteśmy w sumie na zewnątrz. Oj, w sumie nie było źle.
Oh.
Dobra, panowie, pakujcie się i lecimy oglądać, co się stanie
Look at those flames.
po tym wybuchu. Jestem ciekawy. Mangano, Almeida, Tony Rosata, inni Rosata i tak dalej, i tak dalej zostali wyeliminowani. Bezpowrotnie, zaz-, zaznaczam.
Należy teraz do mnie. Fajnie. Oni nie żyją. Znajdź telefon i zadzwoń do następnego kontaktu.
It's finished. They're all gone. You should contact Don Corleone. Let him know.
Yeah, okay. Keep your eyes open for a phone.
O, ci jeszcze tu niedobitki jakieś.
A sniper. Stay covered.
Um, tam gościu leciał chyba do Vegas. O ile się nie mylę. Może też polecimy. Ale jak mówiłem wcześniej, to by było na siłę mega.
Dominic, it's Tom.
Tom, how's it going? Where are you?
Florida. I'm here with Michael. Now come to the safe house when you're ready. There's something we need to discuss. Goodbye.
Jesus Christ!
Oh man, it's
This isn't...
Ludzie tu jakieś breakdance robią. Serio? A nie, myślałem, że klęknę. Zawsze jak dostaję taki damage, nie wiem, podpalenie, wybuch czy cokolwiek, to klękam, nie mogę się ruszyć i, i elo.
I don't get it. What else does Don Corleone expect you to do?
There's one small thing left to settle.
Została jeszcze jedna drobnostka. O co chodzi? Nie, nie, nie słuchałem, co oni gadają. No ale dobra, lecimy do kryjówki.
I hope nobody
O!
Hey, drop me off real quick so I can swipe some snacks.
Oj, oj. Jestem naprawdę ciekaw, co się stało. I nie wiem, może teraz zobaczymy napisy końcowe w końcu. Jak tu pojechać? O, to jest daleko, daleko. Drugi koniec. To nie wiem, chyba żeby na siłę ten e, game time jakoś przedłużyć. Czas gry. Bo mniej więcej to jest na sześć godzin. sześć siedem. Ja już chyba to łupię dziewięć. dziewięć godzin łupię w Ojca Chrzestnego może. Wiecie, nagrywki poza nagrywkami też się liczy. O proszę, ale wykręciliśmy pięknie. <clears throat> Dobra, jesteśmy koło lotniska, to tu powinno być blisko gdzieś. Gdzieś za rogiem. Ale wyprzedziliśmy ich profesjonalnie. Tylko kierunkowskazu nie włączyłem.
What a wreck.
No gościu, jak ty jeździsz? Ta, wysiądź jeszcze z tego samochodu. Call to police, nie?
Please.
Typie. O, no i proszę, jesteśmy w kryjówce. A, te taksówki głupie. Na Florydzie jest chyba więcej taksówek niż w Nowym Jorku, przynajmniej w tej grze.
Come to Florida?
Picked up a nice little parting gift back there. On the house, of course.
E, wezmę trochę amunicji, bo nie wiadomo, co się może stać.
O, proszę. I gadamy.
You've done it, Dominic. The Almeidas, the Manganos, everybody. They're gone because of you. You've made a name for yourself. A name that people respect. Don Corleone.
Thank you, Michael. It's an honor.
But there's one more thing you want to do, isn't there?
Yes, Hyman Roth. He's still alive, but he's out of the country. There's no way to get to him.
No, he's here in Florida. Senator Geary had him extradited on corruption charges. He lands at the airport soon.
Whoa, the airport? Trying to kill him there would be impossible. They'll turn him over to the Internal Revenue Service, Customs, and half the F B I. It'd be like trying to kill the president.
It's not impossible. Nothing's impossible. Just talk to Tom. If anything in this life is certain, if history has taught us anything, is that you can kill anybody.
W sumie prawda. W sumie prawda. Jedź na lotnisko na Florydzie.
Pardon me.
Co to było?
Don't hurt me.
Gościu, jakaś małpa. Nie wiadomo, co to było.
Don't underestimate him. Hyman Roth is a smart man.
Smart and dangerous. Be ready for anything.
Ciekawe, jak go zabijemy. Obstawiam, że gdzieś się ustawimy wygodnie ze snajperki. Pykniemy go i spindalamy. Chyba że robimy jolo, jak to moi koledzy lubią. Ci, którzy siedzą w samochodzie oczywiście, bo innych nie mam. O, jesteśmy na lotnisku.
Hyman Roth is gonna be protected, not just with his own men, but by the cops.
Let me give you guys some space.
Przejdź przez punkt kontrolny ochrony. Mogę ich przekupić jakoś?
Here comes the Donut Patrol.
Mogę ich przekupić.
It's pretty tough living on a cop's salary.
Listen, pal, we both work hard. Why don't you take this and give yourself a break, huh?
Not bad. I'll see what I can do. Just keep things copacetic, all right?
I nie z tym?
I don't bribe the man.
Z tym mamy porozmawiać.
Look, I know who you are, so you can be straight with me. What do you want?
All right, then let's be straight. I need to get through and speak with Mister Roth. It's worth quite a lot to me. Know what I mean?
Glad we understand each other. Okay, go through the back. Just whatever your business is, make sure nobody gets hurt. My friends work here.
Nie no, spokojnie, nikomu się nic nie stanie. Mamy ograniczony czas, a ja nie wiem, jak tu przejść.
Drop it.
Tędy? Nie, mówił, że ty... A, że tyłem, bo tu było zamknięte. No dobra, ja tu już okradałem. Tu mnie znają.
My God, he's on the move. Shoot!
That's what you get when you mess with the policia.
Co się dzieje?
You're gonna be okay, you hear me? You got a deep wound, but you're gonna be all right.
Każdy na siebie.
You gotta be...
Demasiado fácil.
I can finish this guy real quick.
O, masakra jakaś. Mogłem to jakoś inaczej zrobić?
Stay calm, this is gonna hurt.
No wątpię. Dawaj tamtego jeszcze lecz.
Do it, Dom.
Ej, nie da się tego zrobić.
You're gonna be okay, you hear me?
To jest awykonalne.
Stay with me now.
Finish him off!
Run, he's armed!
Put the gun down.
There he is.
I can't take it.
Check his I D and cuff him.
You got a deep wound, but you're gonna be all right.
Czemu policja mnie bije? Przekupiłem was, gnojki małe. Run. Spadła, gonimy Hymana. O.
Dominic, please. I'm just an old man.
You betrayed me, Roth. Why? Tell me!
Because that's the life we chose. It was only business, Dominic.
There goes another unhappy customer.
Zgub policję.
He's armed.
Elo.
See you around the horn.
Elo, elo. Sorry, ziomki. Wiem, że rodziny się nie zostawia, ale na piechotę mnie dogonicie, jak ja jadę tym czymś. Nie wiem, co to jest nawet. I to wybucha nawet.
Put the gun down.
Jak ja mam policję zgubić? To się nie da, no. Samochody mi co chwilę wybuchają, to jest niesprawiedliwe.
Gun.
A przynajmniej jak się oddalę na bezpieczną odległość,
Don't even think about it.
to e, nasi nie będą otrzymywać obrażeń ani nic. Więc chociaż tyle dobrze. A tak was wykiwam. I na autostradzie, i bęk.
There's one, I see him! Shit, look at that wreck!
Down they go.
A teraz nie mamy samochodu. Super. Super, uper.
Put the gun down.
O, dzięki, dzięki.
Let's jump in!
O, gościu jakiegoś breakdance'a zrobił.
Suck on that.
Dobra, cicho, uciekamy. Ile psiarni? Kwarantanna na Florydzie. Bez kitu.
Check out that wreck.
Otra vez! Ram him again! I got him! Nice driving!
Put that down.
Pewnie nie mogę zginąć i tego sobie pójść.
Shit, over here.
Ale pewnie tak będzie. Zginąłem.
You gotta be okay.
Ja podnoszę ręce i, i elo. Nie, to nie ma sensu. Aresztowany. A, czyli i tak mam zgubić policję. Przecież mnie nie ściga policja żadna. Tylko jak wyjadę tamtędy, to mnie będzie ści- ścigać. Bez sensu. Ale zro... No dobra, zrobię to, co oni będą chcieli. Um. Tylko muszę od razu jakiś lepszy samochód ogarnąć.
There!
Dawaj, wysiadaj, wysiadaj, wysiadaj. Kuloodporny elo. Po to w końcu odblokowaliśmy tą premię do tych samochodów. Żebyśmy mogli uciec przed policją w finałowej misji. To jest sto procent finałowa misja. Tylko jak mi to zniszczą, to ja tracę wiarę w ludzkość po prostu. To jest niemożliwe.
What happened?
Wow!
He's coming.
Ale ich wyrzuciło. No, póki co jest dobrze. Póki co jest dobrze. O, wypchnąłem. Chyba że mi opony przedziurawiam, ale w tej grze to jest chyba też niewykonalne. O! Się wrypałem. Bez kitu.
Got something for you. Shit.
A daliśmy radę. Uciekliśmy? Chuja tam. Gdzie, gdzie uciekać? Co? Co to jest w ogóle? O, ale mnie pcha typo.
Fight!
O. My chyba musimy po prostu tam do celu dojechać. Co jest? Widzieliście to?
That's why I don't drive.
Tylko ciężko będzie.
Put that down.
I'm hit.
Co te ciężarówki tak skaczą?
Uh, punk's not worthy of digging a hole.
No, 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 no. Jeśli podoba wam się ten pościg, zostawcie lajka i subskrypcję oraz komentarz, będę wam bardzo wdzięczny. O, nauczyłem się driftować.
What happened?
We got another one.
Call headquarters. Get a cell ready.
A, fa fajnie.
He's not looking, Dominic. I can take it.
Fajnie. Samochodu nie mamy.
Burn some rubber, Cap. Cops are coming.
They winged me.
O, ostatnia misja jest pełna bugów. I w ogóle. Zamykajcie, zamykajcie to. Most zamykajcie. Dobra, trzy gwiazdki, nie przed takimi rzeczami się uciekało. W młodości, nie? Dobra, dotarliśmy.
It's over.
I know. I always knew you'd make it. Come with me. You've earned something.
Godfather, it's an honor.
Dominic, you proved something today. You proved that I was right about you. And you've earned my respect.
Ten gość ma garba jakiegoś. I zeza.
Congratulations.
Congratulations.
Godfather. It's an honor.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of
No to, jak widzicie, Ojciec Chrzestny się skończył. Co będzie dalej? Nie wiem. Może jutro się nie pojawić odcinek? Tylko na następny dzień. Co się stało?
Fredo, I'm sorry.
A zabili Fredo. Spoko.
Dobra, to na tyle. Skończyliśmy już drugą grę na moim kanale. Niewiarygodne. I dzięki bardzo, że byliście. Jest to dla mnie bardzo ważne. No a, a jeśli przyszliście zobaczyć Ojca Chrzestnego, to powiem wam, że będą tu jeszcze inne, lepsze gry. I zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby widzieć je, żeby przyszły wam powiadomienia. Ale pamiętajcie, codziennie o trzynastej godzinie są odcinki. Przy-, przynajmniej będę się starał. No i co? No i to koniec. Dajcie lajka, jeśli wam się cała seria podobała. I dajcie komentarz, jeśli ta ostatnia misja finałowa wam się podobała. Jeszcze ta muzyka ta chillowa. Słyszycie to? Hmm. Jeszcze produkcja. Można to jakoś skipnąć? Można. Gratulacje. Zagraj online, by kontynuować, kontynuować swoje podboje. Wiecie co? Ten samochód nam uratował dupę, jak byliśmy zbagowani.
Okay, Dom.
Trzeba to zrobić. Trzeba to zrobić. No to macie odliczanie, żeby zostawić łapkę w górę. Czy już to zrobiłeś? Zrobiłeś to? Zrobiłaś? To by było na, na tyle. Dzięki, że byliście jeszcze raz i widzimy się w kolejnych odcinkach. Siemano.